Hi guys, witam was na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do was z bullet journalem na marzec. Tak się prezentuje bullet journal, który zamierzam zrobić i w sumie chyba wyszło mi tak samo, jak sobie zaplanowałam. Więc jak zawsze zaczynamy od wypełnienia playlisty na poprzedni miesiąc. Na kartce sobie oczywiście zapisałam piosenki, które chcę, żeby były w tej playliście. No i możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, co to są za piosenki. Przechodzimy już do bullet journalu na marzec. Zaczynam od takiego małego w sumie cytatu, nie wiem, czy to tak można nazwać, no ale bynajmniej piszę happy mind, happy life, taki, taki fajny, taki, taki tekścik po prostu. No i jakby napis March zrobiłam już bez was, bo było to bardzo stresujące, żeby to <laughs> zrobić równo, no ale udało się. I jeszcze taką ładniejszą czcionką piszę tak samo March. No i zrobiłam takie kwiatki. W sumie na początku myślałam, że będzie to tak lipnie wyglądało. I później jak to zrobiłam, myślałam, że no fajnie, jest fajnie. A teraz tak sądzę, że w sumie mogłam lepiej zrobić tą stronę, no, no ale tam nieważne, no dobra. Zrobiłam sobie jakby butyki, nie wiem, czy tak się nazywa, sorry, nie znam się na kwiatach. No i zaczęłam właśnie robić takie kwiaty, nie mam pojęcia, jak one się nazywają, no ale jakieś to są kwiaty, no, no jakieś tam są te kwiaty. I z góry Was przepraszam za mój głos, no ale niestety jestem troszeczkę chora, ale chyba jakoś to przeżyjecie. No i przechodzimy do kolejnej strony, jaką jest Mood Tracker. Napisałam na żółto mood, no a takim brush penem, nie, chyba to nie jest brush pen, po prostu jakiś zwykły cienkopis napisałam tracker, no i napisałam sobie K. Zrobiłam podobne kwiatki, co na pierwszej stronie. To jest mój chyba jeden z nudniejszych trackerów od jakiegoś czasu. Naprawdę zawsze miałam takie temu trackery takie ciekawe. To był zawsze moja ulubiona strona, a ten jest taki, no nie podoba mi się za bardzo. Jakby jest okej, ale no, no nie wiem, no nie wiem. No ale w sumie Wam nie mówię, co ja robię, więc jakby zrobiłam te kwiatki i pokolorowałam je na takie kolorki, kolorki, kolorki. No, jest okej. No i przechodzę do kolejnej strony, jaką jest Sleep Tracker. Napisałam sobie na niebiesko Sleep. Zwykłym cienkopisem napisałam tracker. Tutaj nie miałam za dużo do roboty, bo sobie godzinę i dni zrobiłam już wcześniej.
Kolejna strona social media, napisałam social media na fioletowo, Instagram, YouTube, pomysły na filmy na różowo, no i takim zwykłym długopisem po prostu z biega napisałam Reels, Post, Editing, Movie. I przechodzimy do kolejnej strony, nie nadążam z mówieniem. Tak, wypisuję sobie Study English, Spanish, German, Buyo, Skincare, Dance, Read, Early to Bed, Early to Rise, My Time. Wow, guys, wyrobiłam się, wyrobiłam się. No i później to jakby tak zakreślam, podkreślam, bardziej chyba zakreślam, no, zakreślam, zakreślam. Jeszcze u góry piszę na niebiesko habit. No i tym samym cienkopisem piszę tracker. Kolejna strona jest to Netflix Tracker. Zaczęłam od wstępnego napisu Netflix i później to jakoś poprawiłam, więc tutaj macie przed i po. Dopisałam jeszcze tracker na czerwono i zrobiłam takie, i zrobiłam takie jakby klipsy filmowe, film, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, no ale tak, tak trochę ładniej to zrobiłam niż zawsze. No i kolejna strona chyba według mnie jest to najlepsza strona. Moje playlisty zawsze były trochę takie nudne, a ta jest taka no porządna. Co? Narysowałam takie prostokątne, nie starałam się za bardzo nad nimi, zrobiłam sobie tą jakby linię filmu, tej piosenki, wiecie, o co chodzi. Jeszcze wszystko wymazałam. Użyłam takich trzech kolorów, żeby zrobić coś takiego, jakby, nie wiem, jak to nazwać, po prostu tak, <laughs> tak sobie podkreślić, you know, you know. Zawsze moje playlisty były takie nudne, a ta według mnie jest najlepsza. Więc no, Netflix i playlist to chyba są moje dwie ulubione strony w tym bullet journalu. No niestety coś mi się tam też wymazało, wymazało, rozmazało, coś mi się tam rozmazało. No ale, ale tam trudno, trudno. I teraz robię jakieś tam nutki, zrobiłam takie trzy podstawowe jakieś tam nutki. No i później jeszcze zrobiłam u góry, troszeczkę ich więcej zrobiłam, żeby nie było jakby wiecie tak nudno, też inne zrobiłam, żeby nie były wszystkie te same.
Znowu tym samym cienkopisem napisałam March. No i co? Przechodzę do robienia napisu playlist. Troszeczkę mi te P nie wyszło, no ale w sumie jak na to teraz patrzę, to nie jest aż tak źle. Jakby jest, jest, jest okej, nie? Jest okej. Znalazłam taki cytat jakby na Pinterestie związany z muzyką, więc musiałam go napisać oczywiście. No i napisałam: Music is my hobby, it's my passion. Passion, passion. Wiecie, wiecie o co chodzi, jakby tam macie napisane, więc sobie możecie przeczytać jak coś. I jeszcze dopisałam, dopisałam, domalowałam, narysowałam, Wie, wiecie o co chodzi, takie kropeczki, trzy niebieskie, różowe i zielone. I to też widziałam na Pinterestie jakby taką kratkę, więc no ja stwierdziłam, że ja też to muszę zrobić, bo to zarąbiście wygląda, więc tak zrobiłam to w takiej mojej wersji. No tam coś tam mi też się rozmazało, ale w sumie nie jest aż tak źle, nie są takie idealne te kratki, ale who cares, jakby to jest mój bullet journal, okej, okej. Właśnie tutaj, tutaj będzie ten moment, gdzie mi się to rozmaże, o właśnie, właśnie, to było okropne, próbowałam jeszcze to później wymazać, bo chciałam to skorektorować. I czy ja właśnie pogorszyłam sprawę? Być może, okej? Być może. No, jakby później się zdenerwowałam, więc po prostu przeszłam do kolejnej strony, jaką jest kalendarz. Zaczęłam od napisu March na zielono tym razem, a później pod spodem napisałam sobie kalendar, kalendar, kalendarz po prostu, po polsku, tak, okej. Okay. I dlaczego, i może zastanawiacie się, dlaczego jakby kalendarz jest na samym końcu. Po prostu dlatego, że zapomniałam. Zapomniałam, że ja w ogóle muszę zrobić kalendarz i gdy byłam jakoś w połowie, to mi się przypomniało, a właśnie kalendarz, nie? Więc po prostu już stwierdziłam, że go zrobię na końcu, bo już miałam chyba z trzy, jak nie cztery strony, więc stwierdziłam, że no nie chcę tego, wiecie, zmazywać teraz wszystkiego, więc po prostu zrobiłam na końcu. Chyba kiedyś też zrobiłam na końcu, bo też zapomniałam o tym. Nie wiem, nie pamiętam. No ale dobra, nieważne, co ja teraz robię? Przeszłam do numerków i teraz rysuję takie kwiatki. W sumie jakby nie miałam w ogóle pomysłu na ten kalendarz, więc zrobiłam takie kwiatki. Czy mi się to podoba? Jakby jest okej, ale mogła zostać taka pusta po prostu strona. No ale chciałam coś dodać i no, no właśnie tak dodałam. Tak, tak, tak właśnie dodałam, jakby stwierdziłam, że a, to będzie fajnie wyglądało. Nie. Martyna, nie. Nie, jeszcze ja to tak pokolorowałam. Nie, nie, dobra. Dobra, ale, ale ja w ogóle robię coś innego, więc później czekałam, aż mi to wyschnie, żeby to pokolorować. Więc stwierdziłam, że dokończę tą kratkę. No i później, jak widzicie, tutaj pokoloruję. No, Ja wtedy myślałam, że to wygląda ok, ale jak ja, ale, ale gdy na to teraz patrzę, to girl, jakby co ty miałeś w głowie? Nie, nie. No może niektóre kolory są jeszcze ok, niektóre kwiatki też są ok, ale nie, no guys, guys, guys. No nie podoba mi się za bardzo to, no ale no, no nieważne, nieważne. No i co? Tak się prezentuje cały bullet journal. Oczywiście nie zapomnijcie napisać w komentarzu, jaka strona Wam się najbardziej podoba. I tak się prezentuje bullet journal na marzec. Ja oczywiście życzę Wam miłego dnia. No i co? Love you guys and bye bye!